Cześć, z tej strony Piotrek i witamy Was w nowym roku.
Bartek. Mam nadzieję, że lepszym.
Mamy dla Was niespodziankę.
Będzie to kompilacja naszym zdaniem najśmieszniejszych momentów z planu filmowego.
Dokładnie tak, z planu filmowego oczywiście kanału KolbaTV. Jeszcze raz życzymy Wam szczęśliwego nowego roku, pomyślności.
Zdrowia,
Nie zapomnijcie o subskrypcji i do zobaczenia w następnym filmie już za tydzień.
przywaleniu w dzwona. Do zobaczenia.
Cześć.
Cześć Wam wszystkim, z tej strony Piotrek i Flyminator.
Get to the chopper!
No!
Złap tylko tak, żebym się mieścił nogi, głowa. Włącz kamerę. Realizację, pokażę, jak to wyszło.
Ok, suche fakty za nami, a teraz pokażemy Wam, jak urządzenie radzi sobie w rzeczywistości, jaką ma siłę rażenia, z jakiego dystansu można celnie i z dużą mocą obalać. Obalać? Obala to się flaszkę.
Scyzoryk może być potrzebny do pewnych napojów chłodzących.
No to do tego to ja mam kartkę papieru. <laughs> Żartuję. Benchmade Balisong 85 to najnowszy motylek od firmy, która w logo ma właśnie motyla. Najnowszy motyl, nóż serii motylkowej, to super jakość. Co?
Za dużo motyl.
Dobra.
Marka Outdressed to produkty outdoorowe przeznaczone do Marka Outdressed. Nie mogę się skupić przy tej chwili.
Latarka Fenix E03R. Naprawdę malutka latarka, którą przypniecie do swoich kluczy. Ma strumień światła 260 lumenów i zasięg. <laughs> Jeszcze raz. Kamera.
Dobra, poczekaj. Chcesz zacząć?
No tak, chcesz, to ty zaczynaj. Proszę o zezwolenie na otwarcie ognia. <laughs>
Pierwszą z nowości, którą dziś zaprezentuję, to chipsy z kurczaka marki Merzdorf.
Dobra, działa.
Niedawno w naszej ofercie.
Chcesz ten, jak kładę, pokazać?
Tak, tak. Kładę.
Taka praca.
Kamera akcja.
Cześć, witamy Was znowu w naszym studio. Nie, dobra.
Uśmiech numer 6. Czy to wystartujesz, to powiedz.
A to od początku zaczynamy?
Kamera akcja. Nie.
Nie, to już o tym kalendarzu.
No to kalendarz miałeś?
Mówię właśnie.
Bo mi się rolka w taśmie skończy.
Tak. Pierwszą Przestań się śmiać.
Taśma w rolce.
Cicho.
Akcja było.